Prezent.
Ale ta podróż była ciężka. Oho, jestem zmęczona. Ha? Hmm.
<laughs> O, Trixie. Hmm, to jest pamiętnik. Tylko ciekawe kogo. Imię jest jakieś zdarte. No cóż, spójrzmy do środka. Wszystkie strony są puste. Ciekawe, do kogo to należy. W sumie, do kogokolwiek to należy, to już jest nieważne. Jak ktoś się zostawił, to znaczy, że tego nie potrzebuje, prawda, Trixie? Ja go znalazłam, więc od teraz ten pamiętnik należy do mnie. Trixie, przynieś mi ołówek. Trzeba czymś wypełnić te strony. No bądź pomocnym robaczkiem, za to pójdziemy niedługo do parku. Dzięki, ale za to z tym parkiem żartowałam. Za to, a nie martw się, dzisiaj pozwolę ci w nocy spać na moim łóżku. Hmm, od czego tu zacząć? Już wiem. Drogi pamiętniczku, mam na imię Cassie i mam siedemnaście lat. Niedawno jeszcze mieszkałam w małej wiosce, lecz właśnie dzisiaj przeprowadziłam się do wielkiego miasta w Anglii. Jak miałam pięć lat, mój tata zmarł na raka. Nadal za nim bardzo tęsknię. Teraz mieszkam z moją mamą oraz moim zwierzaczkiem Trixie. Jutro idę do nowej szkoły. Ja nie mam jeszcze przyjaciół, ale mam nadzieję, że jutro spotkam ich wiele. Mm, dziwne. Moje życie brzmi jak jakaś bajka. W sumie, jak bajki zawsze kończą się dobrze. Mam nadzieję, że moje życie skończy się tak samo. Hmm, jak myślisz, Trixie? Czy dodać coś jeszcze? Szkoda, że nie znam zwierzęcego, ale ja bym coś dodała. Mam nadzieję, że moje życie tak samo się skończy. I poznam jakiegoś księcia z bajki. <laughs> Gdzie ty schować ten pamiętnik? Może na tej szafce nocnej? Idealnie. A ty możesz już odnieść ten y, ołówek. Cassie, może byś już się rozpakowała, ponieważ tutaj przejść nie można. Tak, mamo, już miałam to zrobić. Spokojnie, spokojnie, dam sobie radę sama. Na pewno nie chcesz pomocy? Bo wiesz, może by wtedy było szybciej. Nie, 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 mamo, nie musisz. Ty już możesz iść. Ja sobie już sobie tutaj już poradzę, nie? Och, to ja cię rodziłam w bólach, a ty mnie teraz wyganiasz ze swojego pokoju? Mamo, ja cię nie wyganiałam, ja po prostu mówię, że sobie sama poradzę, a ty po prostu nie musisz tutaj stać i to jest wyganianie, wiesz? Ach, jak ci dzieci szybko rosną. Ach, ci rodzice. Jakby co, to już na dole przyszykowałam pyszną kolację, więc jak już się rozpakujesz, to po prostu przyjdź, okej?
Tak, mamo. Nie musisz się o to martwić. Trixie? Skąd się tutaj wzięłaś? W mojej walizce? Co ty tutaj robisz? Co? A teraz pomóż mi się rozpakować. Ile ja mam tutaj rzeczy? Trixie, gdzie jest moja poduszka? Och, to mój ty leniwy robaku. Oddawaj to. No i jeszcze moje zdjęcia. Ono będzie stało tutaj. Rozejrzyj się, Trixie. Zobacz, jak tu jest teraz pięknie. A więc rozpakowanie się skończone. A teraz chodźmy na kolację. Mama na pewno ma coś dla ciebie. Chodź. O, wreszcie jesteś. Ym, jak tam? Już się rozpakowałaś, czy potrzebujesz pomocy? Ym, nie, mamo. Jest wszystko okej. Nawet nie wiesz, jak pięknie teraz wygląda ten mój nowy pokój. <laughs> Zaraz się przekonam. Najpierw zjedz swoją kolację. A jak widzisz, na stole tutaj mam twoją kość. Dzięki, mamo. Pamiętaj, musisz się dzisiaj położyć wcześniej i spać, ponieważ musisz się wyspać, bo jutro masz rano szkołę, nie? Wiem, mamo, tak, zaraz się też spakuję. Daj mi może chociaż trochę zjeść najpierw. Ja tylko cię upominam, kochanie, ja tylko cię upominam. Mm, dobre, sama piekłaś? O, tak, ym, cieszę się, że ci smakuje. Hmm, przepyszne. A dobra, y, teraz lecę się, no wiesz, pakować. Tak, nie zapomnij tylko swojego planu lekcji oraz, no wiesz, swoich dokumentów. Pewnie, mamo. Już lecę. Ach, jak te dzieci szybko rosną. Chodź! Już zjadłaś, Trixie. No chodź, jak zjadłaś, chodź. A, a. Trixie, podasz mi te dokumenty, które leżą tam koło ciebie? No wiesz czy co? Czasami to w ogóle nie jest mi potrzebne. Oddawaj te dokumenty. Dobra, jestem spakowana. Mam nadzieję, że wszystko mam na jutro. Trixie, co ty tam robisz? Zejdź stamtąd natychmiast! Złaź z mojego łóżka. Później mam całe w sierści. Złaź stąd. Skoro próbujesz sobie ze mną żartować, te twoje żarty w ogóle nie są śmieszne. Spadaj stąd. Rozumiesz, co do ciebie mówię? Spadaj stąd. Nawet nie próbuj. Wąt z mojego pokoju.
Dobra, ale ja już jestem zmęczona. Ten cały dzień. Może już lepiej położyć spać. Jutro muszę rano wstać. Widzę, Cassie, że kładziesz się już spać. No i dobrze, bo wiesz, w sumie jutro rano wstajesz. Nastawię sobie budzik. Tak, mamo, właśnie miałam to zrobić, ale o, zapomniałam. Spokojnie, nic się nie stało. Zaraz mogę ci go nastawić. Tak. Nie musisz, mamo, sama mogę to zrobić. Nie, nie, dla mnie to żaden problem. Dziękuję ci. Dobranoc, Cassie, i dobrych snów. Dobranoc, mamo. Zamknij się. Kochanie, wstawaj. Już dzisiaj pierwszy dzień szkoły. Nie chcesz być na jakąś spóźniale, czy coś. Mamo, serio? Daj mi chociaż pięć minut. Za pięć minut to ja chcę cię widzieć w kuchni, przyszykowaną, jedzącą śniadanie. Niech ci będzie. Dobrze, a więc ty się ubierz, a ja przez ten czas przyszykuję ci śniadanie. Tak, mamo, już. Cassie, ja to wszystko widziałam. Nawet nie próbuj. Dobra. O, wow, kochanie. Jak pięknie wyglądasz. Naprawdę? Naprawdę, mamo? Tak, córeczko, przecież wyglądasz prześlicznie. Jak widzisz, na śniadanie mamy kukurydzę. Zjedz sobie trochę, żebyś nie była głodna w szkole. Dzięki, mamo, za komplement oraz za śniadanie. Hmm, dobra. To dobrze, że ci smakuje. A jesteś już przygotowana? Gdzie jest twoja torba? Jeszcze została na górze, już po nią biegnę. Hm. Trixie, przynieś mi... Och, nie ma jej tutaj. Zresztą bez niej też sobie radzę. Nawet nie wiem, po co mi ona była. Ciężka to torba. Mamo, już mam wszystko. Jestem chyba gotowa. Tak, wziął swój telefon, żebyś do mnie zadzwoniła. Mamo, ja już nie jestem małym dzidziusiem, nie muszę do ciebie dzwonić, cokolwiek robię.
No wiem, ale jak zachorujesz? Mamo, i tak nie używam telefonów na lekcji. Tylko po szkole. A po szkole nic nie zrobisz. Dobra, ja już może pójdę. Tak, kochanie, może już pójdziesz. To pa, mamo. Pa, pa, Cassie. Pa, pa, Trixie. Ach, no dobra, niech ci będzie. Hm. O, wow. Duża ta szkoła. Wow. Mm, lepiej uważaj, jak chodzisz. Ach, jakiś gbur. Widać, że on moim kolegą nie chyba nie zostanie. O, wow. Hmm, ciekawe, która jest pierwsza lekcja. Lepiej poszukam mojego planu lekcji. Gdzie on może być? Gdzie to może być? Miałam to przed chwilą. Uważaj! Au! Ach, głupi rower. Ha? Nic ci nie jest? Hej! Nic ci nie jest? Wszystko w porządku? Ej! Wszystko w porządku? Nic ci nie jest? Żyjesz? Tak, nic mi nie jest, ale mógłbyś na przyszłość uważać, jak jeździsz. Teraz muszę to wszystko posprzątać. Bardzo ci dziękuję za rozwalenie moich dokumentów oraz za zniszczenie mi pięknego poranka. Spokojnie, pomogę ci, a teraz najważniejsze jest twoje zdrowie. Chcesz iść do pielęgniarki? Masz zarte kolano. Z tobą to już szybciej do psychiatry, ty psychopato. Co mówiłaś? Nie, nie muszę iść nigdzie. Muszę to zaraz wszystko ogarnąć, bo zaraz się zaczną lekcje. Psychopata. Tu jesteś, Jake! Nie uwierzysz. Każdemu podobał się twój występ. To nie był żaden występ. <gasps> Co ty zrobiłeś z moim rowerem? Opona od niego odpadła. Co ty zrobiłeś? Ja nic nie zrobiłem. Kto mnie popchnął? Eee, no ale ja ci pożyczyłem ten rower na chwilę, ale nie od razu, żebyś go demolował i żeby tak właśnie zrobił z nim. Wiesz co, wszyscy się na ciebie patrzą. Serio? To ty zepsułeś mój rower. Musisz mi za to zapłacić. Ciekawe czym.
Ach. Wiesz co? Naprawdę. Tylko pożyczasz jakieś rzeczy i już je demolujesz. Dobra, już muszę iść. Jeszcze ze mną nie skończyłem. Skończysz po przerwie. Właśnie, że nie. Dzisiaj cię nawiedzę o dwunastej w nocy. Nawet się nie waż. Nawet się nie waż. Mm. Cisnę rower.